No zając się od razu w finale. Eee, wszyscy, którzy czytają w biurze literackim, od razu w każdej rundzie są w finale. Eee, słuchajcie, para numer, e, para numer cztery.
Okazuje się, że jest trio, ponieważ tam stolik z góry wystosował też wiersz i prosi o uwzględnienie.
To za chwilę, to takie rzeczy będziemy uwzględniać poza regulaminem i rozważać. E, para numer cztery to była para...
Tu.
Aha, to był Wojtek i, i Marysia. E, ja, Wojtku, masz mocniejszy głos.
Zestaw numer trzy.
Zestaw numer trzy, okej. Julia Szychowiak.
Słowa. Słucham?
E, wiersz Julii Szychowiak, proszę cię o przeczytanie siedmiu słów.
Okej, słowa. Łóżko puste, poduszce piszę, czytać kobiety krew.
E, piszę.
Piszę. Piszę.
E, Julia Szychowiak. Wiersz nazywa się Łóżko, w którym leżę, puste. E, nie ma Konrada Góry, który jest dzisiejszym czytaczem, więc e, pozwolę sobie przeczytać.
Ty daj, ja to przeczytam, błagam cię, bo ty w ogóle...
Chcesz wiersz Julii Szychowiak? Filip Surowiak czyta wiersz Julii Szychowiak.
Miejmy to przynajmniej ze sobą.
Ale może tak stań twarzą do kamery.
E, Julia Szychowiak. Łóżko, w którym leżę, puste. Łóżko, w którym leżę, puste. Czyjaś krew na poduszce. Sen byłby szczęściem, gdyby wierzyć szczęściu. Nie pamiętam tej kobiety, w której chodzę i z którą sypiam. Cudzym oddycham, w cudze włosy wsuwam dłonie. Kim piszę? Kim będę to czytać?
Julia Szychowiak. Filip Surowiak. Eee, w takim razie, Wojtku, zejdziesz na dół, czy będziesz na, na górze?
Może być na górze nawet.
Widzimy cię w lustrze wszyscy.
Jeszcze nie będę czytał, bo to odwrócone będzie. Bez tytułu tradycyjnie.
Prosimy, proszę o ciszę.
Przewrócony, <clears throat> przewrócony kieliszek i czerwony zaciek na poduszce jak krew zmieszana z zapachem kobiety. Wciąż piszę list do niej, tej ze snu, której, która nie potrafi czytać. Jutro się obudzę, a porzucone łóżko już zawsze będzie puste, jak moje sny.
I koniec. Myślałem, że to była jakaś yy, twarda. E, zawodnik numer dwa, e, Marysia, zapraszamy cię do środka.
W pustej poduszce sprawdzam... Nie, no, W pustej poduszce sprawdzam swoją kobiecość. W łóżku nie piszę, na pewno mniej chciałabym czytać. Na oczy, to na oczy. W łóżku piorę pościel. Najmniej pragnę śnić. Krew? Czekam na nią jak na obiecany córce wstęp.
Okej. Dwa, e, dwa krótkie, e, dwa krótkie utwory. E, czwarta para, e, czy piąta, piąta para e, napisała. E, zaczynamy. E, kto zechciałby zagłosować na, e, na Wojtka? E, poproszę o podniesienie ręki e, do góry. dwadzieścia.
Nie, dwa.
Dwa. To jest dwa, tutaj jest pusto, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Surowie.
osiem i tam przy barze tutaj wyczesało, że w ogóle nic. osiem. osiem, Wojtku, głosów zdobyłeś. Kto zechciałby zagłosować na, na Marysię, poproszę o podniesienie ręki do góry. Na górze zima. Jest raz.
Nie, dwa. Dwa są, z tyłu jeszcze jeden.
Jest dwa. Jest trzy, cztery, pięć, jest sześć. Jest siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Stosunkiem siedemnaście do ośmiu zwyciężyła Marysia z Wojtkiem.
Mało wyrównanych pojedynków.
Marysia, gratuluję Wojtkowi porażki. I słuchajcie, tym samym e, przechodzimy do, do rundy finałowej. Ja bym poprosił teraz, żeby finaliści...
A ostatnia para?
Była ostatnia para.
To była piąta para?
Ach, jeszcze! To była czwarta. Filip, o nie! Filip Surowiak. Przepraszam cię, przepraszam. E, jasne, że jakby to jest para, która przyszła i została dokoptowana później.
Ladies first.
Ostatnia para jeszcze e, Filip Surowiak, e, Jadwiga. E, zestaw numer...
Jeden?
E, zestaw numer jeden to jest wiersz Łukasza Jarosza. Ja bym poprosił, Filip, ty masz mocny głos, e, przeczytaj siedem słów, które dostaliście.
To jest tak, e, robotnicy tynk od potu zrywały kwarc, poświęciłem i piryt.
To jest kurwa...
Piryt to jest złoto głupców, bo ja też nie wiedziałem.
Nieprawda, bo Mika to jest złoto.
Wiersz Srebro i Kwarc, Łukasz Jarosz, Konrad Góra e, przeczyta. Konradzie, wstań, bo nie rób wiochy.
On do Jarosza wstawał.
Pada?
Nie no, teraz poproszę zagłuszającą muzykę, żebym się mógł poczuć jak Jarosz. Srebro i kwarc. Podsiadło dla ubogich. Dobra, to było za
Nie, same
Od rana robotnicy wcierali tynk w mokre ściany. Od rana robotnicy wcierali tynk w mokre ściany. Pod lasem rozkładało się mięso, wiatr wysuszał kość. Próbowałem znaleźć się pośród papierów i rzeczy. Odgrodzić się, przykryć to wszystko, zamknąć drzwi. Od potu żółkły kartki, na potłuczonych kolanach zasychała krew. Szukałem granicy między żarem a popiołem. We śnie biegłem wzdłuż jeziora, gałęzie zrywały powieki, popisany flamastrem gips rozłupał się jak muszla. Próbuję znaleźć się pośród słów, którym poświęciłem tyle czasu. Łowię sieć, wygrzebuję w pamięci płytką transzeję. Wokół sreb... transzeję! Wokół srebro i brud, kwarc i kamienie, wtulony w nie piryt, złoto głupców.
Mika to jest taki kamień ze sreberkiem.
Ladies first, proszę bardzo.
Słuchajcie, no to normalna sprawa, że teraz Filip i Jadwiga będą się zmagać ze sobą.
Jadzia, po prostu panie pierwsze.
Jadwiga pierwsza widzę startuje, super.
Nie ma tytułu. W kopalni marzeń sukces...
Proszę o ciszę, przepraszam, proszę naprawdę, prosimy o ciszę, bo Jadwiga damski głos musi się przebijać przez tłumy.
W kopalni marzeń sukces lśni jak kwarc. Wyścig wygrają ci, co mają najsilniejsze łokcie. Koszule kleją się od potu, lecz nasza wola twardsza jest niż piryt. Spójrz na to tak. Ofiary zrywały liście na mój wieniec. Poświęciłem wszystko, nie mam dokąd wracać. A gdy padniesz przed metą, nie myśl już wcale. My, robotnicy przegranej sprawy, gdy braknie wiary, jemy tynk.
Brawa wielkie dla, dla Jadwigi. Gwiazda Rocka, Filip Surowiak.
Dobrze, bez tytułu też jest. Proszę o zgaszenie telefonów komórkowych oraz o niefilmowanie. Poświęciłem piryt, kwarc skrzący i cyrkonie głupców. Po to, żeby pozostał suchy tynk, mokry od potu, w którym, w który drabią płaczki czarne i robotnicy Bożej pociechy o rękach wilgotnych i zachłannych. Bez skutku, bez uporu. Nie po to poświęciłem piryt, kwarc skrzący i cyrkonie głupców. Nie po to pozostał suchy tynk, żeby mokry był od potu, rąk niczyich, bez czucia, bez imienia. Amen.
Amen.
Z, przechodzimy teraz do, do rundy podnoszenia, do rundy łapkowej. E, prosimy nie głosować na dwie ręce. E, kto zechciałby zagłosować na, na Jadwigę, poproszę o podniesienie ręki do góry. Góra.
Zima, góra, ręka w górę.
Na, na, na wsteczny widzę, że nic.
Jeszcze raz będziesz miał pojechane.
W ogóle cały czas. Jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, to jest pięć, sześć, siedem, jest osiem, jest dziewięć, jest dziesięć, jest jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście.
A to była ręka czy... Słynne wypaczenie.
osiemnaście, osiemnaście łapek na, na Jadwigę. Kto zechciałby zagłosować na Filipa Surowiaka, to poproszę teraz o podniesienie ręki do góry. Góra wcześniej. Jest raz, dwa, trzy, jest cztery, pięć, jest sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
szesnaście.
I szesnaście, okej. osiemnaście, szesnaście, jak dobrze pamiętam. Eee, to nie wystarcza, że się codziennie pije piwo w kalamburze, jak widzisz. Można e, dostać porządny...
O, siedemnaście, osiemnaście.
dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia jeden, tak.
Jeden, no. Gdzieście byli?
E, ja tylko gratuluję Filipowi e, porażki.